Tu jest budka mojej roboty. Tutaj jest tak zrobione na taki te, żeby się to nie ruszało, bo to jest wielko budka, ona by się ruszała. Tu jest uszczelka dano, bo ona chodziła, a ściana jest nierówno, nie chciało mi się tam tego szlifować ściany. No to tak. Pokażę wam ją z daleka. Ta budka jest 21 tak, 22 tak. Otwór, że rękę idzie tam se wsadzić, o. Tutaj patyk, tyle samo co na zewnątrz, czego jest w środku. Tutaj tak to jest zrobione, to do ściany przykręcone. Tu zaszpachlować, żeby tego nie było. Bo to przy przykręcaniu tu parę razy mi bit obskoczył, żech nierówno miał wywiertane i wyszło. Otwierano jest ta budka. Dobra, coś nie ma tu za jasno. Od środka tu się prezentuje tak. Tu jest drabinka aż do samego dołu. Tu jest drabinka, tam jest wyżłobione. Szkoda, że tego nie widać teraz tu na tym. Bo to tak jakiś... O, może trochę widać. Tu jest ten. Tu jest drabinka. I tam jest dno wyścielone teraz trocinami już do nich, żeby sobie mogły tu wchodzić. I ogólnie budka całej mojej konstrukcji. 48 wysoko, 21 na 22. Płyty były wszystkie cięte na 22, ale to jest od środka tam wymiary były podane, bo tak to by wyszło 23 na 22 by tak wyszło, ale to jest tak obliczone od środka, ile mają miejsca. Zeberki są już w piwnicy. Papugom teraz robię tłustszą dietę, więcej słonecznika, bo jest zima. Okej, kamyki to. Tu to poidło sprawuje się, nic nie kapie z niego, jak na razie. Tu jest budka do nimfów, tu do nimfów, tu do falistych, tam do falistych. A jeszcze w zimę zrobię więcej budek, do zeberek i tak dalej zrobię budki.
Hajs moja, hajs. Tak o, tu jesteś, tu. Chodź. Chodź, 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 chodź. To jest najlepszy papużek. Musi dochycić. No to tak. Budka jest już powieszōnŏ. To jest ważne. O, tutaj żech drzwi uszczelkami obłożył. Tu, tam widać, tu. Tu coś niy chciało pasować z tym. W niykerych miejscach trzeba było docinać uszczelki, bo tam za ciasno było i niy pasowało. Jeszcze w planach budki do zeberek zrobić bydōm. I do falistych. O, jakby ktoś niy wiedzioł, takŏ uszczelka. To bydzie łatwo na pōł przedzielić. Wychodzi coś takigo. Tu jest tercyt. Na razie, drodzy widzowie, trzymajcie się, cześć.